Witam. Po dwóch miesiącach zaglądamy na Rogowską, na budowę ostatniego brakującego odcinka trasy autobusowo-tramwajowej. Parking Park and Ride nie zmienił się zbyt wiele i służy dalej jako magazyn różnych materiałów budowlanych. Kolosalna zmiana nastąpiła natomiast na odcinku między Strzegomską a Zemską. Na całej długości został wylany podkład betonowy pod przyszłe torowisko i jezdnię. Prace przy obramowaniu jezdni krawężnikami są również prawie zakończone. Co najważniejsze, na tym całym odcinku ułożono szyny tramwajowe i po przyjrzeniu się z bliska wyglądają już na zespawane, ale wciąż jeszcze nie do końca zamontowane do podłoża. Podobnie jak na wcześniej oddanym do użytku fragmencie Rogowskiej, ruch tramwajowy i samochodowy będzie odbywał się tym samym pasem. W zamian za to po lewej i prawej stronie będą szerokie chodniki i ścieżki rowerowe. Widać, że to niestety reguła na większości nowych inwestycji. Ilość pasów ruchu jest minimalna, a za to multiplikowane są ścieżki rowerowe. Nie to, żebym miał coś przeciwko ścieżkom rowerowym, ale wydaje mi się, że można by pogodzić obie kwestie w bardziej rozsądny sposób. A propos, po prawej stronie pojawił się zarys ścieżki i chodnika ze szpalerem drzew. Na prawie całej długości brakuje tylko finalnej nawierzchni. W takim tempie wygląda na to, że czeka nas za niedługo wielkie zalewanie betonem i asfaltem i cała Rogowska będzie gotowa. Nad odcinkiem Zemska Pętla przelecimy na przyspieszeniu, bo tutaj nic widocznego się nie zmieniło, poza ustawieniem paru brakujących słupów pod trakcję tramwajową. Pętli do finalnej gotowości jeszcze trochę brakuje. W centrum wylany został fragment zatoczki autobusowej. Naszym oczom ukazał się także zarys parku i posadzona w nim roślinność. Na tutejszym Park and Ride, podobnie jak przy Strzegomskiej, brakuje tylko ostatniej warstwy dróg. W porównaniu do ciągnącego się zakończenia drugiego etapu T A T, tutaj prace pędzą z dużą prędkością. Za dwa miesiące może być już większość gotowa. Do zobaczenia w następnej relacji.